Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Po pracy zostałem chwilę, żeby nagrać króciutki materiał na swój kanał. No, w pracy i po pracy nagrywamy na Fatfishowy. A dzisiaj z racji tego, że fajną rzecz zrobiliśmy a propos Czempiona i Fatfisha, to postanowiłem, że też podzielę się tym z moimi widzami, bo podejrzewam, że część widzów jakby się wymieszała między Fatfishowym kanałem a moim prywatnym, a część może ogląda tylko mój prywatny, a część może tylko Fatfisha, więc dobrze wrzucić info i tu, i tu, i tam, gdyż przygotowaliśmy dla Was zestawy przynęt od Czempiona. O tym za chwilę. Wiem, że czekacie, bo piszecie do mnie, kiedy pojawią się filmy z ostatniego wyjazdu na sandacze, gdzie tam naprawdę fajnie połowiliśmy, sporo grubych sandaczy wyjechało. No, być może uda mi się dzisiaj kolejną nockę zarwać i ten film dokończyć. Wtedy jutro po południu by się pojawił. No niestety jest trochę w życiu deficyt czasowy, bo to praca, dom, rodzina, dużo, dużo zajęć. Ja zazwyczaj filmy montuję sobie w nocy, jak już wszyscy pójdą domownicy spać. No i często zdarza mi się podczas tego montowania przysnąć, bo coś tam się ładuje, buforuje, ja sobie czekam i w tym czasie zasypiam i budzę się za jakiś czas i idę wtedy do sypialni. Więc żeby zmontować taki nawet prosty filmik jak na swój kanał wędkarski, to potrzebuję ze 2-3 nocy tak właśnie zarwać, ze 2-3 nocki. Ale powoli do przodu. Może dzisiaj się uda pierwszy film skończyć, to jutro pojawi się na kanale, tam będzie właśnie sporo sandaczy na żagliki. Co tam, panie Adriano?
A przyszedłem już do pracy.
Daj tam je popracować po pracy. A, to dzień dobry.
Przyszedłem już. Dzień dobry.
<laughs> No dopiero się żegnaliśmy 5 minut temu. Widzicie, to jest... O, a mówiłem ci, że bluzę zostawiłeś.
No tak myślałem, że nie moje.
<laughs> Myślę, że nie moja. Nie spodziewałem się takiej fajnej bluzy. Poczekaj, ja też czapkę ci zdejmę. Do widzenia.
Do widzenia.
Więc gdzie te Hollywood się odkręca? Więc wracając do tematu. Przygotowaliśmy dla Was 4 zestawy woblerów od Czempiona. Wprost z Adasiowego lochu. Ze względu tak, zawsze w zestawie macie troszeczkę taniej. Zawsze nie każdy wie, nie, może nie zawsze, zazwyczaj nie każdy wie, jaki zestaw kupić, co kupić, żeby dany gatunek ryby złowić. Więc postanowiliśmy, że przygotujemy zestaw woblerów na suma z ręki, zestaw woblerów na bolenia, zestaw woblerów na sandacza i zestaw woblerów na klenia, jazia, ewentualnie brzanę. Więc tak pokrótce Wam streszczę, opowiem, poopowiadam trochę, żebym sobie usiadł. Się cały dzień nałaziłem. Dobra, jeszcze chwilę na stojąco wytrzymam. Nie będzie mi się tak chciało spać.
Ziewnę sobie. Kawkę gdzieś miałem, chyba ją już dopiłem całą. A nie, jeszcze łyczek jest. O. A w ogóle właśnie mija pierwsza rocznica mojej pracy w Fatfishu. Ale to może w jakimś innym dniu zrobimy sobie jakieś podsumowanie krótkie tego roku przepracowanego w Fatfishu. O plusach, minusach <laughs> i tak dalej. A teraz woblery. Zaczniemy sobie od najmniejszych. Zaczniemy sobie od klenia jazia, później przejdziemy przez sandacza, bolenia, na koniec sumka z łapy. Poczekajcie, tutaj sobie zrobimy trochę miejsca. Więc tak, w każdym secie, gotowym secie do łowienia woblerów od Adasia Champion Fishing z prosto z Adasiowego lochu będą 3 woblery. I tutaj w pierwszym secie mamy 3 woblery pod klenia, jazia, brzane, okonia również. Pierwszy model, są dwie sztuki tego modelu, to chochlik, znany przez Was i lubiany. Wiem, że sporo rybek łowicie na nie, piszecie komentarze, nieraz tam podrzucacie jakieś fotki. Bardzo nas to cieszy. Wobler 4 cm, nie, 5 cm, 4 gramy waży, z takim sterem krzesełkowym, schodzi na około 0,7 metra. Bardzo lotny jak na swoje warunki fizyczne. Jest to woblerek pływający, możemy go wypuścić z nurtem, możemy daleko rzucić, wachlarzykiem prowadzić sobie powoli. W tej konfiguracji, gdzie on schodzi na 0,7 metra, możemy obłowić sobie płytkie przelewy. Przelewy to takie miejsca, przeszkody jakby kamieniste lub z jakichś innych formacji ufortyfikowane pod wodą, przez które woda się przelewa tak po szerokości. Przelewy mogą być krótsze, dłuższe. Bardzo fajnymi miejscami, takimi bankówkami ponad innymi bankówkami są połączenia przelewu i rynny. Jeżeli macie przelew, a na niego, a kończy się on, czy dotyka głębokiego kantu, głębokiej rynny, to takie miejsca są zawsze warto tam zaglądać i praktycznie każdego drapieżnika można się tam spodziewać, więc przelewy obłowimy takim woblerkiem, obłowimy płytkie blaty, płytkie opaski. Na blaty płytkie warto, jeżeli są takie naprawdę płytkie, że wychodzicie 5 metrów, 10 i nadal jest wody do kostek, warto wejść sobie troszeczkę do wody, żeby nie urwać tych przynęt, tak? I te wszystkie płyciutkie blaciki jesteśmy w stanie obłowić. Również, bo to akurat mówimy o łowieniu w rzece, natomiast w wodzie stojącej w jeziorze z ręki, okonie jak najbardziej też możemy próbować na mniejszych rzekach. Szczupaki na to bardzo często łowicie, właśnie klenie, okonie.
Na dużej rzece bardzo, bardzo często zdarza się, że bolenie na nie łowimy. Jak już na przykład nic się nie dzieje, nie chcą na imperatory, cykady, warto mniejszego woblerka założyć. Czasami ten rozmiar potrafi sprowokować drapieżnika, na przykład bolenia, do brania, uderzy w niego. Więc mamy w tym zestawie dwa szakale, dwa chochliki i trzecim woblerkiem jest szakal. Malutki, 3,5 cm, 3,5 grama, bardzo głęboko schodzący jak na swoje warunki, tak do 2,5-3 metrów, w zależności jak daleko jest od Was. I tu już na przykład obłowicie sobie nieco głębsze blaty, nieco głębsze rynny, kanty rynien, jeżeli chodzi o rzeki. Brzany bardzo lubią ten wobler, jak również klenie, jazie. No i takim niechcianym przyłowem będą tutaj sumki, ale to już wtedy nie macie, bardzo rzadko macie szansę, żeby je wyholować. Zazwyczaj jest to gwizd, świst i na lżejszym zestawie jest po wszystkim. No i jeżeli chodzi o wodę stojącą, trolling okoniowy, taki dalej wypuszczony woblerek, bardzo agresywnie pracujący. Nawet jak nie widać żadnych ryb, zapisów na echosondzie, wystarczy 10-11 metrów głębokości, on będzie schodził gdzieś na 3 metry, daleko go wypuścić. Naprawdę bardzo fajnych garbusków można powiedzieć. Nawet jak się przemieszczacie z miejscówki na miejscówkę, żeby nie robić pustych przelotów, warto w trollingu puścić szakala, niech się wyzwala, niech łowi rybki. Także pierwszy set, o, jeszcze mi szakal uciekł. Pierwszy set jest to set kleniowy, 3 woblery, 2 chochliki i szakal, gotowe do tego, żeby użyć je do połowu kleni, jazi, brzan, okoni, raczej mniejszych ryb. Często będą zdarzały się gdzieś tam na mniejszych rzekach szczupaki, bolki również. Teraz przejdziemy sobie do sandacza. W secie sandaczowym przygotowaliśmy Wam też 3 woblery, tak jak w każdym secie. Taki pakiecik. Mamy tutaj Sigma w kolorze papudraka, jest Sigma w kolorze białym duszek, duch i jest Vader taki naturales, niebieski, srebrny boczek z łuską, z oczkiem, z naniesioną grafiką, z brokacikiem fajnie się mieniący, więc mamy 3 woblery, dwie Sigmy, jednego Vadera. Sigmy 10,5 cm, 14 gramów, wobler pływający. Świetne właściwości lotne, leci jak z procy, bardzo płytko schodzi jak na swoje warunki do około 0,8 metra. Natomiast jeżeli chodzi o Vadera, 9 cm, 11 gramów, też jest dość lotny jak na tą długość i ciężar. Oba modele są woblerami pływającymi. Zasada jest naprawdę generalnie woblerami łowi się dość prosto. Nie ma tutaj jakichś specjalnych filozofii, metafizyki, nie ma tu sensu jakby doszukiwać. Wiadomo, że są przynęty łowne, łowniejsze, gdzie się sprawdzają lepiej w jednych miejscach, w drugich gorzej. Staramy się produkować przynęty w pracowni Champion Fishing jak najbardziej uniwersalne pod dany gatunek, tak żeby można było sobie poradzić nim bez problemu w każdych warunkach. Rzucamy taką Sigmę jak najdalej na wodę, jeśli łowimy na opasce, na główce, na napływie główki. Zamykamy kabłąk i powolutku prowadzimy. Jest to wobler płytko schodzący, zarówno Sigma, jak i Vader. Natomiast takie dopracowywaliśmy, żeby praca woblera była wyczuwalna na kiju, żebyśmy wiedzieli, co się z woblerkiem dzieje, czy coś w niego puknęło, czy on w coś puknął, czy zaczepił listek, ździebko trawy, żebyśmy mieli pełną kontrolę. Na takiego sandacza nocnego jak najbardziej polecają się do łowienia. Bardzo powolne prowadzenie, w zasadzie takie wolniutkie, żebyśmy tylko czuli, co tam się na końcu dzieje, że ta przynęta chodzi, pracuje. Oczywiście na wodzie stojącej i szczupaka na to złowimy na płytszych blatach, jak najbardziej na rzece. Można się spodziewać bolenia też. Więc wobler, set trzech woblerów pod sandacza też jest już gotowy. Sigma, Vader i jeszcze jedna Sigma. To też nam w zupełności wystarczy. Trzy woblery do pudełka nad wodę. Mamy wszystko, co jest potrzebne, żeby móc z powodzeniem złowić na przykład nocnego sandacza. Kolejny set woblerów to woblery boleniowe. W zasadzie to są cykadowoblery, w skrócie nazywane przez nas cykadami. Tak jest łatwiej, prościej, łatwiej zapamiętać. Tak się po prostu przyzwyczailiśmy. Niech wędkarze, którzy bardzo dużą wagę przykładają do nazewnictwa, nie gniewają się na nas. Po prostu cykada i tyle. W tym secie woblerów mamy trzy cykady. Cykada wobler bezsterowy, cykada bezsterowa, tonąca. W cykadzie, pamiętajcie, nie ma steru. Ona tutaj jej czółko robi za ster, oczko jest nieco wyżej. W zależności od tego, jak długie jest to czółko przynęty, jak jest wyprofilowane, jak szerokie, możemy różną pracę tym cykadom nadać. Najbardziej uniwersalną pracę mają turbo płocie. Przynęta, która jest bardzo bliska memu sercu. Zawsze to będę powtarzał, gdy jeden z bardziej znanych youtuberów wędkarskich, jak pierwszy raz je zobaczył, powiedział, że boleń w życiu tego nie powącha. Nie trzeba było długo czekać. <clears throat> Ja pamiętam, zaraz na drugi dzień poleciałem nad Wisłę, była wysoka woda i z wieczora W trawach na takich, wiecie, jakby na podniesionym stanie wody, pod trawy podchodziły bolenie. 5 boleni mi się udało złowić jednego wieczoru, tak żeby koledze noska troszeczkę utrzeć, że jednak boleń to powącha. Później okazało się już kolejne lata praktyki, że te kolory takie troszeczkę nietypowe, prawda, jeżeli chodzi o bolenie, seledyny, takie zeberki, nasz kolega na to mówi tygryski, który też fajne rybki łowi, malowanie w okonia. Uwielbiają bolenie taką charakterystykę kolorystyczną, zwłaszcza na rzekach dużych, troszeczkę bardziej trąconych. Absolutnie nie przeszkadza to, że te kolory są właśnie takie pstrokate, co zresztą też widać po innych rękodzielnikach. Coraz więcej woblerów boleniowych pojawia się na rynku właśnie w takich pstrokatych kolorach, a ja mogę z dumą powiedzieć, że Adasiowy Loch był pierwszą pracownią w Polsce, gdzie przynęty boleniowe miały właśnie tak jaskrawe kolory i okazało się to strzałem w dziesiątkę. Turbopłoć, wobler 8,5 cm, 21 gramów, bardzo uniwersalna praca, taka karabinkowa. Natomiast tutaj mamy jeszcze w tym secie fatrapę 28 gramów, troszeczkę cięższy model, troszeczkę bardziej lotny. To malowanie okonia jest u nas jednym z podstawowych kolorów i to zarówno jeśli chodzi o cykady, imperatory, inne woblerki, drapieżniki lubią w okonia przyładować. Samo łowienie jest dość proste. Cykada, pomimo tego, że jest tonąca, jest przynętą dość uniwersalną. Możemy ją poprowadzić ekspresem pod samą powierzchnią wody, możemy ją poprowadzić takim wachlarzem, luźnym tempem w połowie toni, na napiętym zestawie, tak żeśmy czuli te drgania karabinek. Bardzo fajne brania są takie strzały wyrywające z kapci. Ja lubię takie bujanie w toni, taki intuicyjny opad trochę, też podciągam sobie 2-3 razy przynętę, opuszczam, podciągam, opuszczam. W tym opuszczaniu często zdarzają się strzały. No i przyłowem tutaj, przyłowem lub nie przyłowem, będzie oczywiście sumek wiślany, taki sportowy, fajnie Was może przeciągnąć na zestawie boleniowym. Natomiast na wodzie stojącej z powodzeniem możemy łowić sandacze w opadzie, gdyż cykady z Adasiowego Lochu pracują wszystkie w opadzie, więc mamy kolejny set przygotowany woblerów, przepraszam, cykad boleniowych, dwie turbopłocie i jedna fatrapa, trzy cykadki są w takim pakiecie i one też Wam w zupełności wystarczą do tego, żeby z powodzeniem złowić bolenia. I jedno małe pudełeczko, jakieś agraweczki, fluorokarbonik lub nie, nic więcej nie potrzebujemy, żeby złowić bolka. <clears throat> Ostatnią propozycją, którą przygotowaliśmy, Jest to set pod suma z ręki, zaskoczenia tutaj nie będzie. Będą to trzy imperatory. Imperator jest to chyba najbardziej znana postać <laughs> z Adasiowego lochu z pracowni Champion Fishing. Wobbler, który dał nam i innym wędkarzom już naprawdę chyba w całym kraju i za granicą, bo coraz więcej informacji dostajemy z zagranicy, na przykład z Wysp Brytyjskich, gdzie nasz kolega Marcin Mucha feroksy łowi na imperatory, czyli takie, jakby to powiedzieć, trocie jeziorowe. O tak, w skrócie. Fajna zabawa, kurczę, może kiedyś się uda gdzieś tam złapać i spróbować takiego łowienia w trollingu oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o nasze rzeki, naszą Wisłę, Narew, Bug, słuchajcie, Imperator 62 mm, 21-22 gramy mniej więcej, bardzo agresywna praca, trzyma się ten wobler nurtu niesamowicie. Nie ma w zasadzie chyba takiego nurtu, żeby był w stanie go wyrzucić. On chodzi w takiej płaszczyźnie, że sterem puka o dno, więc my nawet płytkie, 1,5-metrowe miejscówki obławiamy. Zresztą drapieżniki lubią też często, jak ten wobler co nieraz tam gdzieś puknie w kamień, walnie w jakąś przeszkodę, odbije się, podskoczy. Też potrafi drapieżnik wtedy się uruchomić i strzelić w takiego woblera. Przede wszystkim łowimy nimi sumy z ręki i rynnowe bolenie, grube rynnowe bolenie. Rzadko trafiają się małe ryby poniżej 70 cm czy tam 65. Też są fajne strzały. Też nigdy nie wiadomo, co na takiego woblera uderzy, czy boleń, czy sumek. Często te ryby zajmują praktycznie te same stanowiska, więc już o takiej porze jak jest teraz, zawsze mamy, każdy z nas na łodzi dwie wędki, pod suma z łapy i pod rynnowego bolenia. Najpierw miejscówkę czeszemy za sumkiem, jak nic się nie dzieje, potem próbujemy za boleniem. Czasami to nie wychodzi, ale często wychodzi, że ładują odpowiednie gatunki w odpowiedni zestaw, choć nie zawsze. Mamy tutaj trzy kolory przygotowane w tym secie. Nie wiem, czy będzie widać, taka czarno-złoto-brązowa oliwka z białym brzuszkiem. Jest bardzo fajny kolor, taki też czarno przez niebieski, przechodzący z białym i seledynowym brzuszkiem. Jest taki grafitowy, srebrny z seledynowym takim policzkiem zrobionym białym brzuszkiem, więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Jeżeli chodzi o sumki, to raczej nie ma tutaj zbytnio różnicy w kolorach, choć wydaje mi się, że ten okoniowy kolor jednak wiedzie prym, ale wiecie, to też jest tak, że sukces przynęty w 50% to jest wiara w nią po prostu, a jeżeli wiara tutaj jeszcze do tego wypłaca różnymi cudami, kurczę, czemu nie? Bardzo fajne woblery, one w zasadzie same łowią ryby. Bardzo często się śmiejemy, że wobler sam szuka ryby, rzucamy jak najdalej przed siebie. Dzięki tym parametrom on jest naprawdę lotny, można go daleko posłać, można sięgnąć miejscówek, które są no, często poza zasięgiem innych przynęt. Więc rzucamy jak najdalej, zamykamy kabłąk, napinamy zestaw, leciutko tylko kasujemy luzik korbką i wobler sam szuka ryby. Często zresztą jak rzucamy, to leć woblerku, szukaj rybki, tak sobie dopowiadamy podczas łowienia i te strzały też są fajne, więc możemy i głębsze rynny obłowić, i warkocze zagłówkami, i głębsze przelewy, ale spokojnie też możecie próbować w takich miejscówkach 1,5 metrowych. Wcale nie ma tak dużo rwania, jakby się mogło wydawać, gdyż właśnie one tak sterem pukają pod dno i często odbijają się od przeszkód. Poza tym umiejętne też wypuszczenie plecionki na zaczepie można bardzo często w zasadzie w 90% odzyskać woblera i nurt rzeki nam w tym może pomóc, ale to już jest historia na inny czas. Także czwarty set woblerów, są to trzy imperatory w pakiecie gotowe do łowienia. Macie cztery sety pod klenia, jazia, brzanę, okonia powiedzmy. Kolejny set pod sandacza, set pod bolenia i set pod sumka z ręki. Mam nadzieję, że to Wam ułatwi troszeczkę wybór, sprawę, rozkminkę, co z czym połączyć i kiedy, czego i jak używać. Gdybyście mieli jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy, dajcie znać, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. A wiecie, tak się zastanowiłem, czy nie zrobić czegoś takiego, żeby troszeczkę też jakby utrzymać ruch na kanale, bo te algorytmy YouTube'owe lubią, jakby to powiedzieć, powtarzalność, systematyczność, gdzieś kawę zostawiłem, lubią, jak tych treści dużo się publikuje. I czy na przykład nie chcielibyście, żebym raz w tygodniu na swoim kanale publikował takiego materiału z na przykład z całego tygodnia najciekawszymi wybranymi rzeczami z naszego sklepu, czy to w promocji, czy w jakiejś wyprzedaży, które mógłbym zaproponować na swoim widzom, na przykład, nie wiem, top 3 czy top 5 promocji z danego tygodnia i to by się pojawiało na moim kanale, tak żeby Was też za dużo nie zanudzać tym marketingiem i sprzedażą, ale czy byście byli chętni, żeby raz w tygodniu na przykład taki materiał się pojawił. Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Powodzenia nad wodą, łamcie kije, łówcie ryby. Wszystkiego dobrego.